Co roku z rodziną ze strony mojej mamy jeździmy na taki zjazd rodzinny w Wielkopolsce. Mamy rodzinę we Wrocławiu, w Warszawie, w Poznaniu i w Kaliszu, więc takie wybraliśmy miejsce bardzo wiele lat temu, już prawie 15 lat temu, na te zjazdy rodzinne. Tam są potomkowie dwóch babci, mojej babci Ziuty świętej pamięci i jednej z jej sióstr. Babcia miała 10 rodzeństwa, więc jest z kim wybierać. Moja mama ma 52 kuzynów, takich braci i sióstr ciotecznych, także jest tego sporo. No i co roku jest tak, że około 40 osób siada do śniadania wielkanocnego. Mam nadzieję, że w tym roku będzie tak samo. Seniorzy nie zawsze dopisują, bo pokolenie moich rodziców już się niestety wykrusza. Powoli ja jestem tym <laughs> najstarszym pokoleniem, ale już są nasze dzieci i są dzieci naszych dzieci. Więc no jest z kim tego śmigusa dyngusa organizować i to śniadanie wielkanocne. I jest coś głęboko wzruszającego w tym, że 40 osób siada do śniadania. Ja to uwielbiam. Jedziemy do tej Wielkopolski na obiad w Wielką Sobotę i robimy, bardzo aktywnie spędzamy ten czas, czyli chodzimy na spacery, gramy w siatkówkę. Każdy bierze psa, jeżeli ktoś ma psa, to jest tam zawsze stado psów w tym dworku w Wielkopolsce. Potem mamy tego śmigusa dyngusa, tam są konie, więc jeździmy na przejażdżki konne, ale nie gotujemy. Specjalnie wybraliśmy takie miejsce, w którym mamy pełną obsługę, czyli mamy 3 posiłki gotowane przez fantastyczne panie. To jest prywatny dworek i skupiamy się właśnie na tym czasie spędzanym wspólnie, a nie na tym, że siedzimy w kuchni kobiety z wypiekami na twarzy spocone i biegniemy, żeby kolejny posiłek zorganizować. I to jest też część jakby uroku tego miejsca i tego czasu. Dlatego nie będę niczego gotować na tę Wielkanoc i w ogóle potraw wielkanocnych nie przygotowuję.